Uważny spacer. Ta praktyka będzie dość nietypową medytacją uważności, wykonywaną podczas spaceru lub przemieszczania się gdzieś pieszo. Wystarczy zaopatrzyć się w telefon i słuchawki, a potem idąc podążać za głosem, który będzie się pojawiał w tym nagraniu. Praktykę poprowadzi dla Ciebie Marta Markocka-Pepol, certyfikowana nauczycielka medytacji mindfulness i compassion, autorka strony w w w kropka mindfulness kropka olsztyn kropka p l oraz fanpage'a Wasza Uważność, Mindfulness i Compassion prowadzonego na Facebooku. Czasem praktyka uważności w bezruchu na poduszce medytacyjnej bywa dla nas niedostępna. Wydaje się nieatrakcyjna, zbyt statyczna na daną chwilę. Czasem po prostu nie jesteśmy w stanie w niej wytrwać, zwłaszcza gdy w życiu dużo się dzieje i towarzyszy nam natłok myśli i emocji. Paradoksalnie to wtedy najbardziej potrzebujemy zwolnić i się wyciszyć, ale zupełnie nie możemy się za to zabrać i znajdujemy tysiąc innych aktywności, byle tylko nie usiąść do medytacji. Ale przecież uważność można praktykować na wiele sposobów. Czasem po prostu warto popróbować i znaleźć coś dobrego dla siebie na dany moment. Właśnie taka może być ta medytacja. Wystarczy wybrać się na spacer lub wykorzystać drogę do pracy, podczas której można podążać uwagą za wskazówkami, które będą się pojawiały w słuchawkach. Jeśli więc właśnie idziesz, to zwróć najpierw uwagę na szybkość swoich kroków. Być może nawykowo idziesz bardzo szybko, a wcale nie musisz. A może właśnie idziesz wolno, ale nie zdajesz sobie za bardzo sprawy z tempa swoich kroków. Uświadom je sobie teraz. A potem zacznij zauważać, jak twoje ciało porusza się, by stawiać kolejny i kolejny krok.
Po prostu obserwuj ruch, w którym prawa i lewa stopa odrywają się naprzemiennie od ziemi. Obserwuj też momenty, gdy ponownie je na niej stawiasz. To na razie wystarczy. Bądź uwagą przy stawianych przez siebie krokach. A gdy uwaga ucieka, wracaj właśnie tam, do miejsc, gdzie stąpasz po ziemi. Możesz sobie wyobrazić, że pozwalasz swojej uwadze opaść do poziomu stóp, tak jak jesienne liście opadają na ziemię w bezwietrzną pogodę. Nawet gdy pojawią się jakieś podmuchy wiatru w postaci myśli, impulsów, możesz poczekać, aż się wyciszą, nie zasilać ich swoją uwagą i pozwolić uwadze ponownie opaść do stóp. Powoli zacznij rozszerzać pole swojej uwagi i zauważaj też, jak twoje stopy naciskają na podłoże, po którym chodzą. Czy masz wrażenie, że ten nacisk jest podobny pod prawą i pod lewą podeszwą? A może czujesz, że nie stawiasz swoich kroków z równą siłą? Tylko z jednej strony są nieco bardziej zdecydowane, a z drugiej delikatniejsze? I gdzie dokładnie są miejsca na podeszwach twoich stóp, w których czujesz ich nacisk na podłoże?
Czy czujesz, jak poczucie nacisku zmienia się wraz z przenoszeniem ciężaru ciała do przodu? Spróbuj zaciekawić się tym poczuciem i przez dłuższą chwilę pozostawać przy nim swoją uwagą. Sprawdź teraz, czy jest możliwe nieco bardziej jeszcze rozszerzyć pole swojej uwagi i poobserwować również pracę mięśni, które pomagają ci stawiać kolejne kroki. Czy czujesz, jak naprzemiennie napinają się i rozluźniają? A jeśli tak, to w których miejscach to czujesz? Czy jest możliwe przez chwilę utrzymywać tam uwagę? Tak jakby nic innego nie miało teraz znaczenia. Albo wracać uwagą do pracy swoich mięśni podczas chodzenia. Ilekroć uwaga ucieknie. Pamiętaj też, że uwaga ma to do siebie, że ucieka. Po prostu taka jest jej natura. Nie trzeba więc się za to karcić ani krytykować. Wystarczy łagodnie i z życzliwością wracać uwagą do ćwiczenia. Tyle razy, ile będzie trzeba. Każdy taki powrót uwagi wzmacnia ją, a mocna uwaga potrafi bardzo dobrze nam służyć w różnych życiowych sytuacjach. Teraz możesz powoli zacząć rozszerzać pole swojej uwagi na całe swoje ciało. Obserwuj, jak się porusza, gdy idziesz. Zauważaj unoszenie i opadanie.
naciskanie, przenoszenie ciężaru, napinanie i rozluźnianie. Po prostu bądź uwagą w swoim ciele, które teraz się przemieszcza siłą własnych mięśni. Na pewno jako dziecko stawiające swoje pierwsze kroki, całą swoją uwagę poświęcałaś, poświęcałeś właśnie tej czynności, nie mogąc się nadziwić, jakie to niezwykłe chodzić. Teraz stało się to normalne, ale być może jest możliwe cofnąć się do tamtych czasów i znów choć trochę zachwycić się chodzeniem. Sprawdź, czy możesz teraz w pole swojej uwagi włączyć również oddech. Każda najmniejsza nawet praca twoich mięśni zasilana jest tlenem, który wpływa do twojego ciała z każdym wdechem i rozchodzi się do wszystkich komórek. A potem z wydechem wszystkie twoje komórki oczyszczają się z niepotrzebnych substancji. Czy jest możliwe oddychać, chodzić, poruszać się z tą właśnie świadomością? Twoja uwaga może być nie tylko silna i elastyczna, ale też wielowymiarowa. Eksperymentuj więc z zauważaniem różnych aspektów twojej rzeczywistości jednocześnie.
A teraz, utrzymując świadomość swojego idącego ciała i oddechu zasilającego to ciało, zauważ też to, co znajduje się wokół ciebie. Być może dostrzegasz wokół ludzi, którzy też dokądś idą? Czy poruszają się w podobnym rytmie co ty, czy w zupełnie innym? Zauważ też obiekty i zjawiska, które cię teraz otaczają. Być może to promienie słońca, być może wiatr lub krople deszczu, chmury na niebie, pojazdy, zwierzęta, budynki. Jesteś częścią wielkiego kosmosu, jak komórka wielkiego organizmu. Poruszasz się i oddychasz. Każdego dnia pokonujesz jakąś drogę. Całe życie jest też pewną drogą. Kroczmy więc przez nie w sposób świadomy, nie przegapiając go, ale uważnie obserwując, bo drugiej takiej drogi już nigdy nie będzie. Jeśli nabierzesz apetytu na więcej, to zaglądaj też na moją stronę w w w kropka mindfulness kropka olsztyn kropka p l oraz na Facebooka, gdzie prowadzę fanpage Wasza Uważność, Mindfulness i Compassion. Brzmi jak Wasza Wysokość. Rozgość się więc u mnie i poczuj jak królowa albo jak król.